Za mikrofonem Łukasz Mróz z kancelarii Mróz Radcy Prawni, a to jest podcast Prawnik na budowie. Czy brak waloryzacji kontraktów doprowadzi w obecnej sytuacji rynkowej do ich porzucania przez wykonawców? Takie pytanie postawiłem w ankiecie na swoim profilu na LinkedIn. Dostępne odpowiedzi? Tak, będzie tego sporo. Tak, ale nie w dużej skali. Nie, branża znowu wytrzyma. Głos oddało 368 osób, więc mamy całkiem pokaźną grupę do oceny. Jak odpowiadali ankietowani? 55% uznało, że dojdzie do wielu przypadków zerwania współpracy. 33% widzi takie ryzyko, ale nie w znacznej skali. 12% stoi na stanowisku, że porzucania kontraktów nie będzie, a branża poradzi sobie z obecną zawieruchą w realizacji robót. Część z osób, które zagłosowały w ankiecie, podzieliła się ze mną szerzej swoją opinią na temat ryzyka porzucania kontraktów. Jedną z nich usłyszysz w tym odcinku. Z tej strony mikrofonu Łukasz Mróz, a to jest podcast Prawnik na budowie. Pan Paweł Małota, CEO Wirtmann Engineering. Dzień dobry, panie Pawle, dziękuję za przyjęcie zaproszenia do rozmowy.
Witam, dzień dobry.
Gdyby mógł pan na starcie powiedzieć słowami dwoma, trzema, czym zajmuje się kierowana przez pana spółka, jaka to jest sfera budownictwa?
Wirtmann Engineering zajmuje się stricte projektowaniem wszelkich systemów związanych z budynkami, ze wznoszeniem budynków w zakresie instalacji mechanicznych, elektrycznych, niskoprądowych, systemów IT, VLAN. Wszystkie systemy, które towarzyszą wznoszeniu budynków poza samymi murami i konstrukcjami.
Mhm. Jasne. I rozmawiamy, ponieważ wziął pan udział w ankiecie, którą organizowałem na LinkedIn, dotyczącej tego, na ile jest realna perspektywa takiego masowego zrywania kontraktów przez wykonawców z uwagi na obecne uwarunkowania rynkowe. I w Pana ocenie jak najbardziej musimy liczyć się z realnością tej perspektywy i nie będą to wyjątki. I chciałem zapytać na start, skąd taka ocena, jak ocenia Pan sytuację branży na chwilę obecną? Rozmawiamy w połowie kwietnia.
Wirtmann zajmuje się projektowaniem obiektów, których cykl projektowania wynosi kilka do kilkunastu miesięcy. I ryzyka, które się pojawiły niekoniecznie w tej chwili, natomiast one w tej chwili się mocno nawarstwiły, to sytuacja, która nas otacza, już nie związana z pandemią, ale w tej chwili z wojną na Ukrainie. I w perspektywie najbliższych kilku czy kilkunastu miesięcy spodziewamy się kilku ryzyk, które mogą dotknąć również firmy z branży projektowej, szczególnie te polskie. Nie mówimy tutaj może o globalnych firmach międzynarodowych, natomiast na naszym rynku firmy polskie mogą mieć duże problemy w kilku aspektach swoich prac. Jednym z nich jest samo zachowanie na przykład generalnych wykonawców, którzy podpisują kontrakty typu design and build, które trwają włącznie z projektowaniem kilka lat.
Mhm.
I tutaj widzimy, że zaangażowanie w duże projekty tego typu, na przykład z partnerami takimi jak generalni wykonawcy, dla niedużych biur projektowych niosą zagrożenie takie, że to generalny wykonawca może próbować zerwać kontrakt z zamawiającym i tym samym pociągnąć swoich partnerów, firmy projektowe, przerywając projektowanie, nie zawsze z nimi się rozliczając. Ryzykiem tutaj dla mniejszych firm projektowych jest oczywiście siła chociażby kancelarii prawnych.
Mhm. I ja na chwilkę bym pana przy tym zatrzymał, bo to ciekawy wątek, bo proszę powiedzieć, jak pan właśnie jako osoba zarządzająca firmą, no, wpływa to, jak rozumiem, mocno na w ogóle możliwość planowania biznesu.
Po stronie generalnych wykonawców
I jak w tych realiach odnajdują się projektanci, kiedy stoją przed perspektywą, że nagle mogą się dowiedzieć, że pewien cykl pracy, który zakładali i na który założyli kilkanaście miesięcy, nawet tak jak pan mówi, zaangażowania, wysypał im się, mówiąc kolokwialnie, i nagle nie mają kontraktu, który miał wpływać do ich budżetu.
to jest problem, który na pewno dotyka planowanie strategiczne w perspektywie roku czy dwóch. Natomiast takie przypadki mogą się zdarzyć. Bierzemy pod uwagę, że długotrwały kontrakt może zakończyć się po pewnym czasie fiaskiem, niekoniecznie ze strony generalnego wykonawcy, może również inwestora. Natomiast jakby ratunkiem dla mniejszych firm, mniejszych podmiotów projektowych czy wykonawczych pewnie również jest planowanie przepływów pieniężnych dużo częstszych niż wynikałoby to z jakichś bardzo grubych kamieni milowych oferowanych przez generalnych wykonawców.
Mhm.
Mówiąc, zatopienie małej firmy, czy projektowej, czy podwykonawczej w zakresie wykonawstwa, jest bardzo łatwe, jeżeli płatności są, na przykład jest kilka płatności w ciągu 3 lat cyklu projektowania.
Mhm.
Brak jednej z nich powoduje, że firma może przestać istnieć bardzo szybko, a na pewno nie będzie w stanie kontynuować i dokończyć prac projektowych.
I czy widzi pan taką otwartość na rozmowę na temat tego, żeby transze te wynagrodzenia były jednak bardziej gęste niż te duże kamienie milowe oddalone od siebie znacznie w czasie?
Zaczyna się to zmieniać.
Ci najwięksi generalni wykonawcy są, ich działy prawne szczególnie, tak, i kontrolingu kontraktowego są jeszcze, nie chcę użyć może słowa zabetonowane, ale te rozmowy są dosyć trudne. Mniejsze firmy, czy na przykład firmy stricte architektoniczne zaczynają to rozumieć i ich kontrakty zawierają dużo gęstsze możliwości finansowania i przepływów finansowych w czasie projektowania. Z generalnymi wykonawcami póki co jeszcze jest to trudne, a z podmiotami państwowymi już po stronie klientów końcowych na tą chwilę praktycznie niemożliwe. Jest to bez mała jakby rzecz, która nie istnieje.
Czyli im mniejsza skala, tym większa elastyczność, jeżeli dobrze słyszę to, o czym pan mówi.
Zdecydowanie tak to wygląda.
Aha. I chciałem zapytać o jedną kwestię jeszcze, bo mówi się wiele o wzroście kosztów i nie wiem, czy zdarzyło się Państwu odbić od takiej ściany, ale znajomi czy klienci, z którymi współpracujemy z branży zajmującej się właśnie projektowaniem, często mówią, że mają w ogóle duży problem z jakąkolwiek rozmową o pieniądzach, o wzroście kosztów, no bo słyszą, no ale słuchajcie, to przecież wy jesteście projektantami, macie pracę umysłową, to co wam ołówki podrożały, nie jesteście na placu budowy, nie to, że wrzucacie ciężkie materiały, które teraz szybują w górę. Czy miał pan takie doświadczenia rozmów na temat wzrostu kosztów? I może w ogóle zacznijmy od tego, jak wygląda wzrost kosztów po stronie projektantów. Czy oni też są dotknięci tą sytuacją?
No, oczywiście są dwa aspekty. Oczywiście nie mamy do czynienia z materiałami, jak pan powiedział, to nie nasza bajka. Natomiast 90% czy 80% kosztów biura projektowego to inżynieria. Presja płacowa rozpoczęła się już jakiś czas temu po stronie pracowników, po stronie projektantów. Kwestia inflacyjna daje nam w kość, szczególnie w czasie długich kontraktów, gdzie rewaloryzacja wzrostu inflacyjnego praktycznie nie istnieje. Ale to jest jeden aspekt. Zdajemy sobie sprawę, że koszty inflacyjne będą powodować presję płacową. Natomiast obecnie, i będzie to trwało również przez najbliższe kilkanaście miesięcy, dużym problemem dla biur projektowych małej, średniej wielkości będzie koszt oprogramowania.
Mhm.
I tu przy długich projektach, rok, 2 lata, kiedy biura projektowe muszą zostać wyposażone w rozsądne licencje, czy to podstawowy AutoCAD, czy projektowanie 3D, na przykład Revit, tutaj koszty wzrostu cen oprogramowania, które są powiązane z kursem euro i dolara, w dłuższej perspektywie mogą spowodować, że średnich firm po prostu nie będzie stać na dociągnięcie projektowania do końca.
Mhm. Mhm. Jasne. I to jest wątek, który chyba jest taki ślepy trochę.
Koszty software'ów wzrastają kilkadziesiąt procent.
Mhm. Bo wydaje mi się, że nie zawsze jest świadomość właśnie tego konkretnego kosztu. Im więcej tych narzędzi informatycznych, tym pula tych comiesięcznych czy jakimkolwiek innym cyklu opłat licencyjnych będzie wyższa. Także cieszę się, że Pan o tym mówi, no bo nie wydaje mi się to wiedzą powszechną. Jakby ja przyznam, że też na co dzień...
Że próbujemy spotkać się ze światem, jeżeli chodzi o cyfryzację projektowania.
Mhm.
Nie mówię tutaj tylko o rysowaniu projektów w tak zwanym 3D czy w technologii BIM, ale każde wsparcie inżynieryjne dla systemów kamer, dla systemów Wi-Fi czy VLAN jest w tej chwili możliwe dzięki doskonałym programom. Natomiast te programy, które popychają nas w kierunku świata, żeby go dopędzić, jeżeli chodzi o technologię, są dla nas po prostu drogie. W tym momencie dodatkowy koszt wzrostu kursu euro-dolara powoduje, że część najlepszego oprogramowania, jakie istnieje na rynku, przestaje być dla nas dostępna.
Mhm.
Jakość spada, tempo projektowania zaczyna spadać. To jest duże, duże wyzwanie.
Mhm. I duża bariera też, jak się domyślam, no bo nie ma gdzie z jednej strony ciężko ratować produktywność ludźmi, bo tak jak Pan mówił, w związku z inflacją presja ta wynagrodzeniowa też rośnie. Z drugiej strony optymalizacja przez jakieś software'owe rozwiązania też nie bardzo wchodzi w grę, no bo też nie jest to tanie i tańsze nie będzie. No i stąd, jak się domyślam, właśnie w takim pacie staje projektant, jeżeli chodzi o koszt. Chciałem Pana zapytać teraz o kwestię, już przechodząc na Pana rolę jako człowieka, który stoi za sterami spółki i kieruje tym statkiem. W takich czasach, gdzie mamy dużo problematycznych tematów, wydaje mi się, że bardzo łatwo zapętlić się w tej bieżączce takiej codziennych problemów, gaszenia codziennych mikropożarów kolejnych, które są gdzieś tam powstające. No a osoba taka jak pan prezes zarządu spółki musi też mieć cały czas na uwadze, że jest osobą, która musi też myśleć jakby szerszą strategią, a nie tylko od problemu do problemu zawiadywać działalnością. Jestem bardzo ciekaw, jak radzi pan sobie jakby w tych obecnych czasach, gdzie trzeba tych pożarów codziennych gasić, jak się domyślam, więcej, a jednocześnie no, nie może umykać fakt, że też trzeba myśleć jakoś tam szerszym horyzontem o działalności firmy i o tym, żeby rozwijała się ona i dalej funkcjonowała.
No, oczywiście pożary codzienne, do tego już przyzwyczailiśmy się i radzimy sobie z tym. Jeżeli chodzi o bardziej strategiczne planowanie, obserwując, co dzieje się na rynku, wydaje się, że będziemy musieli nieco rezygnować z projektów typu Białe Słonie.
Bardziej dywersyfikować się na średniej czy mniejszej skali projektów, które są po prostu bezpieczniejsze. Chyba że duże projekty, które są na pewno najbardziej interesujące, zapewnią właśnie to bezpieczeństwo finansowe przede wszystkim, tak? Zmniejszą ryzyko utraty płynności przy tej sytuacji, jaka ma w tej chwili miejsce. Ale generalnie dywersyfikacja mniej tych największych projektów, natomiast troszkę więcej projektów średniej wielkości, które w wypadku zatrzymania któregoś z nich powodują, że pozostałe jakoś spokojnie nas dociągną do mety.
Mhm. A jak ocenia Pan dostępność w ogóle tych mniejszego kalibru, tych bezpieczniejszych, pozwalających na dywersyfikować portfolio firmy projektów? One są na rynku, czy te inwestycje wyhamowały? No i siłą rzeczy też Państwo <clears throat> jako projektanci nie macie czego zaprojektować.
W tej chwili rynek, jeżeli chodzi o samo projektowanie kubaturowe, nie jest w najgorszej kondycji. Okej, jest mniej biurowców, prawie ich nie ma w tej chwili, czy powierzchni typu fit-out. Jest nieco mniej hoteli, natomiast wciąż budownictwo kubaturowe rozwija się całkiem nieźle. W tej chwili sektor zbrojeniowy, militarny stał się dawcą projektowania. Jest to dość specyficzna branża, w której również działamy. Jest trochę podmiotów zagranicznych, które w Polsce inwestują i wymagają bardzo wysokiej jakości projektów. To jest w tej chwili jakaś nisza, która powoduje, że mamy portfel zamówień wypełniony. Wydaje się, że nie jest to jeszcze bardzo zły czas dla projektantów, natomiast wzrastające koszty i brak możliwości rewaloryzacji może zmienić tę sytuację za kilka miesięcy bardzo znacząco.
Mhm. Jasne, to tak kończąc pozostaje nam chyba wyrazić myśl, żeby projektanci, tak jak Pan mówi, no, szukali takich źródeł dywersyfikacji i w tym jakiegoś tam bezpieczniejszego portu, ponieważ jak trafnie Pan zauważył, no na jednym dużym projekcie zdecydowanie jest łatwiej się wysypać, jeżeli oprzemy o niego całą strategię i całe najbliższe miesiące funkcjonowania firmy. Dziękuję pięknie za tą rozmowę i pozostaje mi życzyć powodzenia i udanego prowadzenia firmy w tych niestabilnych czasach.
Dziękuję i pozdrawiam.
Dzięki za odsłuchanie tego odcinka. Jeżeli chcesz się ze mną skontaktować, możesz napisać na biuro@kancelariamroz.pl albo zadzwonić na 577 665 077. Znajdziesz mnie też w mediach społecznościowych. Na LinkedIn jako Łukasz Mróz, a na TikToku, Facebooku i Instagramie jako Prawnik na budowie.